Agnieszka Frączek. Zielono mi. Od kilku dzionków jest mi zielono, bo przyszła wiosna, a z nią wiadomo. Z wiosną przybiegły zielone drzewa, liście zaczęły zielono śpiewać, plotkują w stawie zielone żabki, żabek kuzynki, ciocie i babki. Zielenią lśni się liszka w pokrzywach, parkowa ławka troszeczkę krzywa. Kamyk, robaczek i mgiełka w lasach, a nawet smoczek w buzi bobasa. Aż pani tęcza, ta mi z piękności, Pozieleniała całkiem z zazdrości, tak ją zachwycił kolczasty oset, zielone ule i świerszcze bose, chwasty w ogródku mech pod sosenką i ów zielony stworek z antenką. E, chwileczkę, jak to? Zielony stworek? Z antenką krętą niczym faworek? Co on tu robi? Z księżyca spadł? Skąd wziął się tutaj ten dziwny skrzat? W dodatku razem z kosmicznym spotkiem, z zieloną miotłą, z zielonym kotkiem i z zielonymi siostrami dwiema? Cóż. Zielonego pojęcia nie mam.